Cześć, cześć, witajcie w kolejnym dniu naszych zdrapmasów. Dzisiaj mamy dzień drugi, drugi grudzień. Także mamy tutaj kopertę z numerem dwa, nasze oczywiście kalendarze. Ale zanim przejdziemy do drapingu, e, otworzymy sobie nasze kalendarze świąteczne. Tutaj mamy kalendarz ze słodyczami od Milki e, i tutaj mamy okienko numer dwa. Także zobaczmy, co dzisiaj tutaj się znajduje. I mamy taką czekoladkę w kształcie motocyklu, także bardzo fajnie. Jeżeli oczywiście dzisiaj zdrapki nie dopiszą, to, to będziemy mieć coś na osłodę. Także tak wygląda kalendarz od Milki. I teraz zobaczmy, co tutaj mamy w kalendarzu ze świeczkami. Jaka dzisiaj będzie świeczka. Dzień numer dwa mamy tuż obok, koło jedynki. Widzę, że te dni są za koleją, także będzie łatwo je odnajdywać. I tutaj mamy znowu taką świeczkę białą o zapachu wanilii, także taka sama jak w dniu numer jeden. Także świeczuszki nam się przydadzą. Teraz zobaczmy, co kryje się w kalendarzu z takimi słodyczami w kształcie choinki. I teraz zobaczmy, co kryje się pod dwójką. O, i tutaj mamy taki fajny cukiereczek Milky Way, także super. Będzie na pewno zjedzony. Także tak wygląda tutaj kalendarz, taka choinka. I mamy ostatni kalendarz z kosmetykami męskimi. Zobaczmy, co tutaj dzień numer dwa nam kryje. Tutaj była jedyneczka i tutaj mamy dwójeczkę. I mamy taki balsam do ust, także bardzo fajnie. Akurat takiej rzeczy nie mam, a teraz troszeczkę jest zimno, także taka rzecz jak najbardziej się przyda. Ciężko wyciągnąć.
Może tutaj podważę patykiem. O, jest, mamy. Także mamy taki balsam. dziesięć gram, także super, na pewno się przyda. Tym bardziej, że teraz, tak jak mówię, troszeczkę jest zimno, także trzeba dbać o usta. Także tak wygląda produkt w tym kalendarzu. I teraz przejdziemy sobie do naszych zdrapek dzisiejszych. Mamy oczywiście kalendarze ciąg dalszy plus, plus zdrapki w kopercie numer dwa. Także zobaczmy, co tutaj kryje się pod okienkiem numer dwa. Świąteczne odliczanie polskie. Zobaczmy, czy uda się tutaj znaleźć prezent. No niestety nie. Tutaj mamy lizaka za dwieście. Teraz przechodzimy do zdrapki belgijskiej. Tutaj szukamy dwójeczki. Zobaczmy, gdzie mamy dwójeczkę. I dwójeczkę mamy tutaj. Także zobaczmy, co tutaj się znajduje. I tutaj mamy Mikołaja. Także od razu sobie zaznaczymy. Mikołaj. Potrzebujemy siedem Mikołajów, by wygrać pięć tysięcy. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o kalendarze. Teraz zobaczmy, co tutaj przygotowałem w dniu numer dwa. Już nie pamiętam. O, i mamy, mamy fajne zdrapeczki. Mamy pięćset tysięcy w diamentach za dziesięć złotych i zdrapkę kieszonkową, czyli zdrapki za jedenaście złotych. A jeśli chodzi o zdrapki belgijskie, to mamy Lucky Star, taką gwiazdeczkę i taką e, świąteczną zdrapeczkę za dwa euro Winter Fun. Także tutaj mamy zdrapki za pięć euro, a tutaj za jedenaście. Także może zaczniemy od zdrapek belgijskich. Tutaj w tej zdrapeczce szukamy oczywiście trzech takich samych kwot, e, kwot, <laughs> trzech takich samych symboli i wygrywamy zgodnie z legendą. Jeżeli znajdziemy trzy prezenty, to wygrywamy nagrodę główną, czyli dwa tysiące dwadzieścia jeden euro. Także zobaczmy. Może tutaj uda się wygrać coś fajnego. Mamy tak lizaka, Mikołaja, Mikołaja po raz drugi, czyli gramy o dwadzieścia euro. Rękawice, tutaj już mamy pusto. Mamy lizaka po raz drugi, czyli tutaj gramy o stówę. Następnie mamy skarpetę. Tutaj już nic nie ma. I ostatni symbol to rękawica, także niestety... Aha, jeszcze tutaj mieliśmy jeden, jeszcze dwa, no kurczę. Zacząłem drapać od środka. Zobaczmy jeszcze szybko, czy coś tutaj się utworzyło. Dwa razy Mikołaj, dwa razy lizak, dwa razy skarpeta. Także niestety ta zdrapeczka jest pusta. Przechodzimy do drugiej zdrapki belgijskiej.
Tutaj mamy sześć gier, szukamy trzech takich samych symboli. Tutaj niestety mamy trzy różne. Tutaj mamy kartę, monety i plik pieniędzy. Gra numer trzy. Mamy złoto, świnkę i portfel. Pod czwóreczką mamy, może tak będę drapał, mamy plik, monety i plik. Także również pusto. Gra numer pięć. Mamy złoto, monety i świnkę. I gra numer sześć. Mamy monety, plik i kartę. Także niestety tutaj pusto. Jeszcze mamy szansę na trzydzieści euro, jeżeli znajdziemy tutaj w bonusie worek. Ale niestety ta zdrapeczka jest pusta, także mamy zdrapkę kieszonkowe i tutaj szukamy oczywiście pliku. Mamy bank, słońce, księżyc i worek, czyli niestety ta zdrapeczka jest również pusta. Ostatnia nadzieja w ostatniej zdrapce, czyli w zdrapce pięćset tysięcy w diamentach. Tutaj szukamy naszych liczb, bądź diamentu, bądź pliku. Jeżeli znajdziemy plik, to wygrywamy dwukrotność. Także zobaczmy. Jest to zdrapka z numerem czwartym. Mamy tak dwadzieścia jeden, dziewięć, trzynaście, dwadzieścia sześć i dwadzieścia pięć. Także takich liczb szukamy. Mamy na początek szóstkę, trzydzieści dziewięć, trzydzieści, jedenaście i dwanaście. W kolejnym rządku mamy dwadzieścia osiem, dwójkę, dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem i trzydzieści cztery. Także tutaj niestety również pusto. Następnie mamy piętnastkę, dwadzieścia jeden mamy wygraną, także super. Także ten dzień już jest w połowie. No zobaczymy jeszcze, ale jest uratowany, bo mamy wygraną. Szukamy dalej. Teraz mamy osiemnastkę, Następnie mamy trzydzieści dwa i siedemnaście. Mamy jeszcze jeden rządek. Tutaj mamy piątkę, siódemkę, dwadzieścia cztery, czwóreczkę i trójkę. Także jeżeli się nie pomyliłem, to mamy jedną wygraną pod numerem dwadzieścia jeden. Także tutaj troszeczkę Was przybliżę. Także zobaczmy, czy będzie tutaj dyszka, czy coś więcej. I mamy dziesięć złotych, ale super, że po prostu padła jakaś wygrana, że zdrapeczka nam się zwróciła. Teraz od razu przejdziemy do podsumowania. Także niestety zdrapki belgijskie tutaj mamy zero, wkład to pięć euro, a tutaj w zdrapkach polskich wkład wynosił jedenaście złotych, a udało się wygrać w pięćset tysięcy w diamentach dziesiątkę, czyli jesteśmy tylko złotówkę na minusie. Osoby, które biorą udział w konkursie, to mogą zanotować, że dzisiaj udało się wygrać dziesięć złotych w zdrapkach polskich. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział zasad konkursu, co można wygrać, zapraszam do odcinka konkursowego. Tutaj w prawym górnym rogu teraz wkleję link do tego odcinka, bądź możecie znaleźć również link w opisie pod tym filmikiem. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę. No i widzimy się już jutro w dniu numer trzy, w trzecim odcinku naszych zdrapmasów. Jeżeli filmik Wam się podobał, to oczywiście poproszę o dużą łapeczkę w górze pod filmikiem. Jeżeli oglądasz mój odcinek po raz pierwszy i jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, bardzo serdecznie zachęcam do subskrypcji. Na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się i widzimy się już jutro. Pa, pa!